Powiem Wam, moi kochani, w ogóle przywitam się z Wami. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja w dniu dzisiejszym wystartowałem z miejscowości Lion, Leon, Leon, zwał jak zwał. Tam miałem rano rozładunek, potem dostałem komendę, można powiedzieć taki mini rozkaz, kieruj się w stronę Grenoble. Ja jako potulny baranek powiedziałem, jadę do Grenoble, nie ma problemu. Wjechałem na Grenoble, dostałem adres załadunku, potem rozładunku, wjechałem na firmę, załadowałem się i tym w efekcie jadę do Wielkiej Brytanii, okolice Birmingham. Dostawa nie wiem na kiedy jest, sądzę, że chyba jutro zrobię ją gdzieś tam po południu będę, ponieważ jest godzina osiemnasta. Dlaczego godzina osiemnasta? No fakt, jadę jakieś tam dwie godzinki już z kaczykiem. Można powiedzieć, że, że może koło trzech. Ale wątpię, że koło trzech jadę, prędzej koło dwóch. W efekcie takim, że po prostu byłem trzynasta czterdzieści, trzynasta pięćdziesiąt na firmie. Ładunek się niestety opóźnił trochę, ponieważ ładunek był niegotowy, było trzeba troszkę zaczekać. W efekcie załadowali tylko osiem europalet. Znaczy załadowali. Trzeba to podkreślić, załadowali. Załadowali w taki sposób, że z auta dziesięcioeuropaletowego te osiem europalet robi z auta ośmiopaletówkę. Pomijam sposób ładowania tych palet. Po prostu, a że to jest karton, dosyć cienkie kartonki, bo to są przesyłki kurierskie rzeczami sportowymi, to po prostu takich rzeczy nie zabezpieczam, jeżeli mam całe auto. Oczywiście mógłbym dać kątowniki, spiąć to pasami, bawić się w et cetera, ale to jest po prostu ładunek bardzo, bardzo delikatny, jeżeli chodzi o opakowania zewnętrzne. Anglicy mają to do siebie, o ile bym się nie przejmował to. Niemcy, Polska, to o ile Wielka Brytania, to tam ludzie jednak kupują kartonem. Nie kupują to, co w środku jest w efekcie, tylko to, co jest na kartonie. Po prostu patrzą strasznie na, na kształt kartonu i minimalne wgięcie czegoś i po prostu to jest traktowane jako, jako odpad, można powiedzieć, tak? Od razu jest to w sklepie przeceniane, to, tamto i to jest gruba przecena, tylko żeby go sprzedać.
W efekcie się boję tego zabezpieczać mocniej po prostu. Że jest całe auto, po prostu nie było potrzeby tego zabezpieczyć aż tak. Do Luksemburgu sądzę, że mam koło siedmiu godzin, sześciu może. W Luksemburgu będę chciał iść spać, ponieważ prowadzi mnie przez port w Luksem-, prowadzi mnie przez Luksemburg. Ja sobie wybrałem drogę właśnie, żeby do portu w Calais jechać przez Luksemburg, potem kawałek e, Belgii i potem przez miejscowość Liège, tamtędy do portu w Calais. I w efekcie wychodzi tak, że w porcie w Calais bym był trzecia czterdzieści pięć. Jest godzina osiemnasta dwanaście, chwilowo nie mam dokumentów e, celnych na telefonie, na WhatsAppie e, od spedycji wysłanych. Sądzę, że jeżeli nie dotrą do tej dwudziestej pierwszej, drugiej, to nawet nie ma sensu jechać dalej e, do portu w Calais, tylko po prostu iść i sobie smacznie sobie pójść spać, bo raczej będą jutro rano, już się tak raz zdarzyło, niestety. Mm, w efekcie wyszło mi tam tysiąc czterdzieści pięć kilometrów całej trasy, zostało mi dziewięćset trzydzieści dwa kilometry. Będziemy mijać miejscowość Lyon teraz całkowicie bokiem. E, widzieliście na urywkach teraz, jaki deszcz napierdziela po drodze. Po prostu od sześćdziesięciu kilometrów ten deszcz jest non-stop, non-stop na takiej samej sile. Po prostu to, co chce jechać, to zaraz Francuzi hamują. O, to samo przede mną teraz Francuz jedzie, ograniczenie do dziewięćdziesięciu, ale jedzie czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę, tylko dlatego, że, yy, że pokropiło sobie, tak? No. To są, kurde, niestety ludzie chorzy na punkcie jeżdżenia. O, właśnie zjeżdża na parking, bo postanowił sobie, że nie da rady dalej jechać. O kurwa, Francuzi. Francuzi i ich styl jazdy. Oczywiście przednie szyby zaparowane, bo po co włączyć sobie klimatyzację w aucie, po co włączyć sobie nawiewy. Chory kraj. E, tak samo chory się robię ja, gdy mam tutaj spędzić dłużej niż półtorej godziny. Mnie Francja po prostu wykańcza psychicznie, nerwowo. E, cieszę się, że w tej spedycji odpukać w coś. Często się nie jeździ po tej Francji. Jak już to przelotem, bo naprawdę ja gdybym miał jeździć tutaj non-stop, koncentrować sześćdziesiąt procent wszystkich, wszystkich dostaw na terenie Francji, wszystkich frachtów z Francji gdzieś tam na Francję, znowu kabotaże po Francji i tak dalej, to sądzę, że po trzech tygodniach to by mnie czekał szpital psychiatryczny, ponieważ tutaj ludzie to są chorzy, podkreślę słowo chorzy mentalnie. Oni, oni nie potrafią normalnie jeździć, oni jeżdżą jak, nie powiem głośno co. Yy, myślę, że wielu kierowców stwierdzi, że większość osób tutaj to jest uchodźców i emigrantów. I wła-, właśnie to podkreśla ten styl jazdy Francuzów po prostu, w jaki sposób Francuzi jeżdżą. I to jest dobre określenie. Chwilowo jadę, raport sytuacyjny gdzieś potem z trasy się na pewno pojawi. Cześć, witajcie w kolejnym dniu na raporcie sytuacyjnym. Mi pozostaje do portu w Calais trzysta osiemnaście kilometrów.
czterdzieści minut po północy wstawałem spać w Luksemburgu. Rano się zatankowałem w Luksie, paliwo euro czterdzieści pięć według ceny na dys-, według ceny na aplikacji D K V. Eee, I co tam jeszcze wam miałem mówić? A, i że w dniu dzisiejszym jest wyjątkowy, bardzo duży problem z internetem, jak i funkcjonowaniem e, kart zagranicznych. E, Wczoraj mi się kończył roaming e, na karcie E E E, na angielskiej karcie. E, W dniu dzisiejszym po północy miałem wykupić. Znaczy w dniu wczorajszym po północy miałem wykupić, bo mi się kończył. No to wysłałem północ dwadzieścia S M S a, dostałem odpowiedź, że jeszcze ponoć roaming jest. Obudziłem się dzisiaj rano i miłe zaskoczenie, że próbuję wysłać S M S a, nie da się, błąd. Drugi, trzeci, czwarty raz błąd. Ehm, przypomniałem sobie, że mam ponad siedemnaście giga internetu w roamingu na karcie polskiej w Orange Flex, e, więc sobie przerzu-, przerzuciłem na eSIM-a. Mm, i patrzę e, na stronie zgłoszeń, ponad sześćdziesiąt zgłoszeń od rana. W dniu wczorajszym było ponad trzysta zgłoszeń, że są jakieś problemy z kartą E E E. E, Potem patrzę na grupę na Facebooku, jaki internet U E i tam widzę Vodafone U K problem, e, sieć E E E problem, jakaś tam inna sieć problem, Tesco Mobile problem z, e, zasięgiem, internetem, S M S-ami, połączeniami. Ja mówię, no to się zaczęło ciekawie. No i faktycznie patrzyłem, a według tego co pisali, jeden w Belgii, drugi, ja byłem w Luksie, e, trzeci w Holandii, czwarty blisko Holandii w Niemczech. Ten sam problem, że nie mogą wysłać S M S-a, e, tylko musieli roaming kupić przez aplikację E E E. E, tak samo jak ja wykupiłem w dniu dzisiejszym, ale dalej S M S nie mogę wysłać, ani zadzwonić, ponieważ jest głuchy telefon, po prostu jest jakiś błąd. E, oby to nie było, że próbują coś nam, e, wmówić, jak to było w Hiszpanii, tak? Że w Hiszpanii zrobili totalny paraliż, e, Wyłączyli prąd, nie było w ogóle prądu, ludzie nie mogli zadzwonić, zapłacić, zrobić zakupów, ponieważ ludzie mieli tylko karty, tak? A wiadomo, jeżeli prądu nie było, no to terminale nie działały. Połączenie internetowe jakieś tam było, ale nie było rewelacyjne. No, ogólnie było ciekawie, tak? Wtedy w Hiszpanii. Eee, I co jeszcze? W porcie będę koło dwunastej. A, i jeszcze chciałem wam powiedzieć taką rzecz, że jestem już pomału zjazd... pomału. W tym tygodniu jestem zjazdowym. Maksymalnie czwartek, piątek mam zjechać do kraju, ponieważ zgłaszałem to już ponad półtora tygodnia temu i myślę, że gdzieś jutro albo coś załadujemy konkretnie do Polski na piątek, albo na rano, czyli na piątek, bo nie zrobię trasy środa, czwartek i żeby w czwartek rozładować to w Polsce z U K. Eee, raczej w piątek albo ze środy na czwartek jakiś przerzut na przykład na Belgię lub Niemcy i w czwartek załadunek i na piątek na rozładunek do Polski, rozładować towar i zaczynamy wakacje, tak? Pierwsze co, wesele urodziny w Nowym Sączu, będziemy jechać. Potem krótkie, waka- krótkie wakacje z Nowego Sącza do Krakowa, z Krakowa do Poznania. Tak, w tym roku nie są to wakacje zagraniczne, tylko krajowe, związane z tym, że jest po prostu wesele w rodzinie i po prostu ten czas, który mogłem sobie wziąć jakby czasu wolnego, jest poświęcony tym, żeby na to wesele pojechać, a przy okazji zwiedzimy sobie rodzinę i dlatego jedziemy Nowy Sącz, potem Kraków, Poznań i w Poznaniu zostawiam moje auto. Wraca z tym autem druga osoba, eee, chyba wiecie kto. I ja lecę z Poznania Ławica do Warszawa Chopina i z Warszawy lecę do Rzeszowa. Dlaczego tak? Ponieważ mamy hotel wykupiony do czwartku, a ja zgłosiłem w drodze wyjątku, że mogę w czwartek wyjechać. Dlatego mam wtedy w środę samolot z Poznania e, z rana o czwartej chyba lub o piątej do Warszawy, z Warszawy do Jasionki. I koło tam godziny trzynastej, czternastej powinienem być już w Mielcu.
Ale jak to wyjdzie, czy nie będzie żadnego opóźnienia, no to wiadomo, że to wszystko wyjdzie de facto w trakcie podróży. Wiadomo, że polski przewoźnik czasami lubi zawracać samolot w kierunku Warszawy. Oby nie w tym wypadku, bo by było śmiesznie, na pewno bym rezerwował samochód we wypożyczalni na koszt polskiego przewoźnika wtedy, ponieważ bym nie pozwolił na to, żeby takie jaja się działy. Na pewno będzie ciekawie, tak? Będzie trochę wyzwania, żeby wszędzie zdążyć, ale myślę, że będzie ok. Ja Was zapraszam do kolejnego raportu sytuacyjnego, myślę, że za około sto kilometrów. Jak się nic ciekawego nie będzie zdarzało. Dzisiejszy odcinek raczej taki gadany, około dwudziestu, trzydziestu, może trzydziestu pięciu minut. Jeżeli Wam się takie odcinki będą podobać, zapraszam Was do subskrypcji, do komentowania oraz do lajkowania. Wam to nic nie szkodzi, jest to kompletnie darmowe, ale dla mnie daje właśnie tą satysfakcję nagrywania, docierania do nowych widzów, jak i cieszenia się z tych materiałów, które są na kanale, więc działajcie pod filmem, działajcie. Na pewno będę odpisywał. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, także kierujcie je i na te pytania odpowiem albo pod jakimś filmem, albo po prostu nagram jakiegoś Q and A, albo po prostu te pytania będą odpowiadane na bieżąco. Więc czekajcie, piszcie, lajkujcie, a na pewno odpowiem Wam na to. Zapraszam także na mojego Instagrama. Na Instagramie macie szeroki dostęp, gdzie aktualnie jestem, co aktualnie robię. Jeżeli chcecie być bardziej aktualnie niż te filmy, ponieważ filmy się pojawiają nawet z miesięcznym, półtora miesięcznym opóźnieniem, no to wpadajcie na Instagrama.
Jestem już w porcie w Calais. Prom miał być trzynasta trzydzieści pięć, jest opóźniony do czternastej trzydzieści pięć, czyli opóźnienie godzinne. Chwilowo. Stoję przed kontrolą paszportową Wielkiej Brytanii. Na bramkach paszport, kontroli paszportu brytyjskiej. Na skanerze ściągnęli mnie do kontroli. Kontrola wyszła taka, że po prostu tylko popatrzyli, co mam w środku w kabinie i kazali jechać po prostu dalej. Nie otwierali paki, nie otwierali niczego. Kazali po prostu jechać dalej.
Więc taką kontrolę to można mieć za każdym razem, e, będąc tutaj trzy minuty, cztery i gotowe. Na początku myślałem, nie wiem, nie zauważyłem imigranta, nie zauważyłem dziury w dachu, czy jak. No na szczęście wszystko poszło ok.
I oczywiście kolejny raport sytuacyjny. Jest godzina siedemnasta dziesięć, siedemnasta dziesięć można powiedzieć czasu angielskiego, u Was godzina osiemnasta dziesięć. Eee, co się może dziać? sto sześćdziesiąt cztery kilometry do celu, do sortowni magazynowej. Oczywiście człowiek gdzie jest? Na orbitalu. Kawałek za serwisem Kopkam, popularnym serwisie dla kierowców busów, ponieważ tam można zapłacić za parking serwisu za pomocą karty T K V, U T A, jak się nie mylę, i jeszcze jakaś inna karta paliwowa. Pomijając, że ta cena tam za dobę jest, e, trochę z kosmosu wzięta, ale można za darmo trzy godziny aż, aż tam stać za darmo. I praktycznie każda stacja, gdzie jest Shell, tam są stacje i by znaczy stacje, parkingi, gdzie można legalnie stać przez trzy godziny. Eee, ja jestem na orbitalu. Orbital aktualnie przejazd dziesięć kilometrów, bo tyle coś około będzie trwało to, potrwa dwadzieścia minut więcej niż normalnie. To i tak wielki sukces, ponieważ mi się zdarzyło raz, gdy wracałem, gdy wracałem, gdy jechałem w stronę I B F na Sevington, to mi się zdarzyło nawet półtorej godziny postać na orbitalu.
Wolny ruch drogowy na drodze N dwadzieścia pięć.
Uwaga, półtorej godziny.
Przed tobą korek.
E, półtorej godziny naprawdę spędzone wtedy bardzo,
Między Hironlakero a Teslateoklana dwadzieścia minut opóźnienia.
bardzo niestety nerwowo, ponieważ półtorej godziny odjęte ze snu po prostu. E, no ale co? No orbital, Anglia, okolice Londynu takie są. E, po prostu to jest chore, chore, chore i jeszcze czwarty raz powiem, że chore. Ale cóż, jadę pomału, nie ma w ogóle co nagrywać wam. Mogę wam nagrać, jaki jest korek, ale to
To no, nie wiem, czy się opłaca w ogóle nagrywać takie coś. A nie chcę ryzykować też, że w osobówce obok będzie policja na przykład, ponieważ na orbitalu bardzo dużo policjantów jeździ właśnie w prywatnych aut, w służbowych autach, ale cywilnych. I to po prostu trzeba się troszkę też skupiać. Oprócz tego jeszcze są same solówki, znaczy same solówki, same ciągniki siodłowe, gdzie także jeżdżą i patrolują i już typowo patrzą z góry na auta dostawcze, tak, co robią kierowcy.